Kręci się bal, drinki i hasz. Zwiedzamy świat, już dobry stan. Kręci się bal, drinki i hasz. Zwiedzamy świat, już dobry stan. Ona oczy ma trochę jak Jackie Chan. Kręci się bal, latam w klapkach i przeliczam za to hajs, drinki i hasz. Marokańskie złoto, nie schodzi mi hajs. Zwiedzamy świat, Bali, Malta, tylko tam już znajdziesz nas. Już dobry stan, ona oczy ma trochę jak Jackie Chan. Kręci się bal, latam w klapkach i przeliczam za to hajs, drinki i hasz. Marokańskie złoto, nie schodzi mi hajs. Zwiedzamy świat, Bali, Malta, tylko tam już znajdziesz nas.
Oporowe sianokosy 2024.
Lokomotyw targa, jeden wagon pełny baku, drugi pełny baku, mam trochę w łapu, trzeci pełny trapu, płynę, nie zatopisz statku. Gram koncert w Spodku, za kilka ładnych władków. Do mej bluzy mam przyszyte parę brzydkich łatek. Chill wagon to nie marka, biorę to na klatę. Padasz mordzia, tobie nie pomoże ładowarka. Składam domek z hajsu, ziarnko do ziarnka. Składam ziarnko do ziarnka. Składam ziarnko do ziarnka. Składam sianko do sianka. Zjadam ciepło sam.
Siema siemka, ziarno do ziarenka. Codziennie pracuję, by spływało ze źródełka. Od małych ziarenek aż po topy w coffee shopie. Jak nie latam po osi, no to latam po Europie. Z małych rzeczy wielkie rzeczy, potem przeogromne. Ja nawet jak piję, no to słychać u mnie formę. Robi się gorąco, wszędzie krążą lodówy. Nie szukamy kłopotów, jedynie lodu do wody.